Witam na kolejnym filmie. Dziś odcinek z cyklu Ku przestrodze, ale ten dzisiejszy film będzie inny niż dotychczas wyemitowane odcinki tego cyklu, albowiem w nim zostaną wykorzystane materiały, które otrzymałem od widzów. Też zapewne są osoby, które czekały na emisję tego odcinka, co można było zauważyć po komentarzach, po otrzymywanych e-mailach. Zatem nadeszła pora emisji tego odcinka. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. A zatem zaczynamy. Pierwszy przypadek tutaj jest pokazany na rysunku. O co tu chodzi? Chodzi tutaj o sposób zmiany układu połączeń w gnieździe do instalacji dwuprzewodowej.
No i tutaj możemy zauważyć, można by powiedzieć wręcz przestępczą praktykę przerabiania gniazd wtyczkowych. Można to porównać do przerabiania gniazd podwójnych, żeby uzyskać sytuację taką, że będziemy mieć fazę zawsze po lewej stronie. Coś takiego jest kategorycznie nie do przyjęcia. Że mamy tutaj zmostkowanie styku ochronnego z zaciskiem neutralnym, bo mamy tylko dwa przewody. Trzeba pamiętać, że dwuprzewodowa instalacja to nie jest równoznaczne z T N C, jak się przyjęło. Tutaj też sposób łączenia. Jak mamy ten mostek, którego być nie powinno, to powinien być jeden odcinek przewodu, a nie dwa. Nie wspomnę tutaj o połączeniu ze sobą przewodu typu drut i typu linka. Coś takiego absolutnie nie może mieć miejsca. To mamy instalację pozastandardową, pozaklasową. Jeżeli tu będziemy mieć teraz instalację na przykład o układzie sieci T T, no to nie da się czegoś takiego tam zainstalować, bo przewód neutralny w układzie T T nie jest przeznaczony do pełnienia funkcji przewodu ochronnego.
I teraz zostaną zaprezentowane kolejne zdjęcia, jakie otrzymałem od widza.
Tutaj są pokazane dwa zdjęcia na jednej planszy, no bo to dotyczy tej samej sytuacji. Zacznijmy może od te, I fotografii po lewej stronie, co tutaj mamy? Jakaś rozdzielnica elektryczna, tutaj jest rura spustowa, nie wiem od czego, może być od linii, od kanalizacji. Sposób montażu rozdzielnicy i to, co znajduje się w środku, to raz. Ułożenie tej instalacji, tutaj są przewody jakieś elektryczne, przewód żółto-zielony, może jakieś połączenie wyrównawcze, wypełnione szpary pianką montażową. Tutaj są prowadzone kanały kablowe, jest też instalacja elektryczna, przewody są zapiankowane, widać jakieś sterczące luźne przewody. I co tu też zwraca uwagę oprócz takiego niechlujstwa typowego, podłączenie tej oprawy sygnalizacyjnej, wyjście ewakuacyjne. Jest użyty przewód, można by powiedzieć, przeznaczony do standardowych warunków. Tutaj powinna być zapewniona sprawność oświetlenia ewakuacyjnego, na przykład w warunkach pożaru. To powinien być przewód typu H D G S na przykład. I tutaj fotografia po prawej stronie pokazująca sposób montażu przewodów. Tu są przewody żółto-zielone, dwa są pewnie przewody ochronne albo przewody od połączeń wyrównawczych. Sposób połączenia za pomocą zapewne złączek wago. Tutaj jest, gdzie schodzą się te trzy przewody. Żadnej puszki, jakieś sterczące luźne przewody. I co zwraca uwagę? Sposób ułożenia przewodu od sygnalizacji pożarowej. Jak dostałem tutaj informację odnośnie tego zdjęcia. On powinien być zrealizowany za pomocą specjalnych, dedykowanych do tego celu uchwytów. Tutaj znajdujące się przewody elektryczne powinny być zamocowane do ściany za pomocą uchwytów specjalnych ułożone w kanale kablowym. Jeżeli już się decydujemy na wiązkę przewodów, powinna być jakaś linka nośna, bo to nie są przewody tutaj z tego co widać samonośne, a nie, że zrobimy sobie taką pajęczynę. To połączenie koniecznie musi być zrealizowane w jakiejś puszce.
I ostatni przykład na dzisiaj. Tutaj mieliśmy wymianę instalacji elektrycznej. Jeszcze wewnętrzna linia zasilająca została do wymiany, ponieważ była wykonana jeszcze starymi przewodami o żyłach aluminiowych. A to, co tutaj zostało nadesłane, to pokazane zdjęcie wnętrza rozdzielnicy po wymianie instalacji elektrycznej. Skutek niewłaściwego rozplanowania obwodów, zbyt małej ilości zabezpieczeń, zbyt dużego obciążenia dla przewodów. Tutaj były przewody miedziane o przekroju żyły półtora milimetra kwadratowego i dwa i pół milimetra kwadratowego.
Już nie wspominam o kolorze przewodów, jak tutaj pisał widz, wszystko dosłownie w kolorach tęczy. Na rysunku nie widać, ale dostałem informację, że nawet były połączenia na skrętkę owinięte taśmą izolacyjną. Doszło, można by powiedzieć, już tutaj do początku pożaru na obiekcie, co jest skutkiem między innymi przeciążenia instalacji elektrycznej. Tutaj zapewne też występowały problemy z właściwymi, odpowiednio mocnymi połączeniami. Coś musiało zostać na przykład niedokręcone, że tutaj izolacja przewodów, obudowy zacisków uległy wręcz stopieniu. No jednym słowem sytuacja bardzo niebezpieczna. Też jeszcze ciekawe, na czym została obsadzona rozdzielnica elektryczna, bo tutaj no naprawdę mogło się to skończyć tragedią. To by było na tyle, jeśli chodzi o cykl ku przestrodze z wykorzystaniem materiałów nadesłanych przez widzów. Jeżeli będzie zainteresowanie takimi filmami, można przesyłać kolejne zdjęcia do następnego odcinka z dopiskiem ku przestrodze. Jeżeli będzie tutaj duży odzew, duże zainteresowanie, powstaną, wtedy powstaną kolejne odcinki. Jak na razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.